Szczęść Boże Państwu. Tematem dzisiejszej prelekcji jest drugie i trzecie przykazanie Boże. Drugie przykazanie Boże mówi: nie będziesz brał imienia Pana Boga swego nadaremnie. Nakazuje to przykazanie szanować imię Pańskie, o Panie, nasz Boże, jak przedziwne jest imię Twoje po wszystkiej ziemi. Czytamy w Psalmie 8. Imię Pańskie święte. I dlatego drugie przykazanie zabrania wszelkiego nieodpowiedniego używania imienia Bożego. Imieniu Bożemu należy się szacunek, bo przynależy do Boga, do Jego misterium i rzeczywistości sakralnej. Imienia Bożego nie używamy tylko po to, aby je błogosławić, aby wychwalać i uwielbiać. Musimy być wrażliwi na świętość, a imię Boże jest święte. Wyznając naszą wiarę, używamy imienia Pańskiego zawsze z pobożnością. Tam jest wielkie imię Jego, gdzie nazywają Go zgodnie z wielkością Jego majestatu. Tam jest święte imię Boże, gdzie wzywają Go ze czcią i bojaźnią, by Go nie obrazić, mówi święty Augustyn. Grzechami przeciwko drugiemu przykazaniu to przekleństwo, bluźnierstwo, wiarołomstwo i krzywoprzysięstwo. Przekleństwo zasługuje na jakiś niesamowity, świadczy o tym, że człowiek często nie myśląc bluźni przeciwko Bogu, posługując się imieniem Bożym bez zastanowienia, albo w intencji bluźnierstwa z brakiem szacunku wobec Boga. Często i to drugie się zdarza. Drugie przykazanie zabrania magicznego używania imienia Bożego. Drugim grzechem przeciwko przykazaniu drugiemu jest bluźnierstwo. Polega na wypowiadaniu przeciw Bogu wewnętrznie, czyli w sercu i zewnętrznie, ustami, słów nienawiści, wyrzutów i wyzwań przeciwko Bogu. Zakaz bluźnierstwa rozciąga się także na słowa przeciwko Kościołowi katolickiemu, rzeczom świętym i wszystkim, co jest związane z sakrum, czyli świętością. Jest bluźnierstwo nadużywaniem imienia Bożego w celu zatajenia zbrodniczych praktyk. Nadużywanie imienia Bożego W celu popełnienia zbrodni powoduje odrzucenie religii. Bluźnierstwo ze swej natury zawsze jest grzechem ciężkim. Wiarołomstwo to przysięganie z zamiarem niedotrzymywania obietnicy lub niedotrzymywania słowa. Wiarołomca zobowiązuje się pod przysięgą do dokonania złego czynu, grzesząc przeciw świętości imienia Bożego. Jest zawsze grzechem ciężkim. Pan Jezus w kazaniu na górze mówi: słyszeliście, że powiedziano przodkom, nie będziesz fałszywie przysięgał, a ja wam powiadam, wcale nie przysięgajcie, niech mowa wasza będzie tak, tak, nie, nie. Tradycja Kościoła przekazuje nam, że przysięgę można składać jedynie z ważnego i słusznego powodu. Krzywoprzysięstwo to uroczyste wezwanie Pana Boga na świadka kłamstwa. Bóg bowiem jest prawdą, normą samej prawdy, tylko wówczas przysięga jest wiarogodna, prawomocna, kiedy ukazuje odniesienie słowa ludzkiego do prawdy Bożej. Przez wieki krzywoprzysięstwo w sądzie było zawsze karane śmiercią. W sakramencie Chrztu Świętego w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego otrzymujemy imię. Podczas chrztu imię Pańskie uświęca człowieka. Święty patron powinien być wzorem miłości i zapewniać nam wstawiennictwo u Boga. Znak Krzyża Świętego w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego oddaje chwałę Bogu w Trójcy Świętej jedynemu, poświęca nas, umacnia w chwilach pokus i trudności. Rozpoczynamy każdą modlitwę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Kończymy również w tym samym imieniu Trójcy Świętej, Ojca, Syna i Ducha Świętego. Bóg powołuje każdego z nas po imieniu. Przykazanie trzecie. Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Niedziela to pierwszy dzień tygodnia, a nie ostatni. Dzień Zmartwychwstania Pańskiego. Jest dla nas, chrześcijan, pierwszym ze wszystkich dni, pierwszym ze wszystkich świąt, Dniem Pańskim, po łacinie Dies Dominica.
Święty Justyn, filozof i męczennik, pisze w swojej apologii: nasze zgromadzenia dlatego odbywają się w niedzielę, bo to jest pierwszy dzień, w którym Bóg z ciemności wyprowadził materię, stworzył świat, a Jezus Chrystus, nasz Zbawiciel, zmartwychwstał. Świętowanie niedzieli jest wypełnieniem przepisu moralnego w sposób naturalny, wpisanego w serce człowieka. Aby w sposób zewnętrzny oddać cześć Bogu dla upamiętnienia Jego wielkiego, najpowszechniejszego dobrodziejstwa, jakim jest stworzenie świata, pisze święty Tomasz z Akwinu. Kult niedzielny wypełnia przepis moralny Starego Przymierza. Przejmuje rytm i ducha z oddaniem co tydzień czci Stwórcy i Zbawiciela naszego i całego świata. Niedziela w czasie, której celebrowane jest misterium paschalne, uroczysta msza święta jest obchodzona w Kościele jako najdawniejszy dzień świąteczny nakazany. Ta praktyka wywodzi się już od czasów apostolskich, a więc udział w niedzielnej Eucharystii. Święty Jan Chryzostom pisze w IV wieku: nie możesz się w domu modlić tak jak w kościele, gdzie jest wielka rzesza i gdzie powołanie do Boga unosi się z jednego wspólnego serca. Jest w tym jeszcze coś więcej. Zjednoczenie umysłów, zgodność dusz, więź miłości, modlitwy kapłana. Przykazanie kościelne precyzuje to przykazanie, mówiąc: w niedzielę i dni świąteczne nakazane jest wiernemu uczestniczenie w ofierze mszy świętej czy w Eucharystii. Uczestnictwo w niedzielę we wspólnej celebracji Eucharystii jest świadectwem przynależności do Chrystusa i Jego Kościoła. Jest świadectwem wierności Chrystusowi, a także Jego Kościołowi Świętemu. Wierni w ten sposób potwierdzają swoją komunię w wierze i miłości. Wspólnie świadczą o świętości Boga, nadziei zbawienia. Umacniają się nawzajem pod przewodnictwem Ducha Świętego. Ci, którzy dobrowolnie zaniedbują obowiązek uczestniczenia we mszy świętej niedzielnej, popełniają grzech ciężki. Katechizm mówi, cytuję: jeżeli z braku kapłana lub innej bardzo ważnej przyczyny nie można uczestniczyć w Eucharystii, zaleca się wiernym, aby uczestniczyli w liturgii słowa lub poświęcali czas na modlitwę w rodzinie.
Niedziela jest czasem również refleksji, ciszy, lektury, medytacji, które sprzyjają wzrostowi życia wewnętrznego, życia duchowego, osobistego i całych naszych rodzin. W niedzielę oraz w inne dni świąteczne nakazane wierni powinni powstrzymać się od wykonywania prac i zajęć, które przeszkadzają oddawanie czci Bogu. W niedzielę korzystamy również z należącego się nam odpoczynku, fizycznego szczególnie. Kiedy rewolucja francuska skasowała niedzielę i wprowadziła tak zwane dekady, czyli co dziesiąty dzień odpoczynku, to zbojkotowały to prawo osły i woły pociągowe, przyzwyczajone do całodziennego odpoczynku tylko w niedzielę. Ustanowienie niedzieli przyczynia się bowiem do tego, by wszyscy korzystali z wystarczającego odpoczynku i czasu wolnego, który mogliby poświęcić życiu rodzinnemu, życiu kulturalnemu, społecznemu i religijnemu. Dziękuję Państwu i zapraszam na następną prelekcję.